Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Witamy serdecznie, prosto z siedziby Fortuny. Znaleźliśmy się tu dzisiaj, żeby przetestować wiedzę trzech jegomości, którzy teraz przed Państwem na ekranie. Od lewej dziennikarz Canal Plus Tomasz Ćwiąkała.
Kolejny raz.
Dzień dobry.
Na środku Jakub Krzywy Krzywoń i po prawej stronie dziennikarz Viaplay Andrzej Twarowski.
Cześć.
Witam.
Dobrze, panowie, dzisiaj licytacja. Bardzo dawno nie było licytacji. Już nie pamiętam w zasadzie kiedy. Ostatnią licytację wygrał bodajże Tomasz Ćwiąkała, ale nie jestem sobie w stanie do końca przypomnieć.
Ostatnią licytację to wygrał Ted Bowley z Arsenalem o Mudryka.
<laughs> Tak, to prawda, to prawda. Zobaczymy, jak na tym wyjdzie, ale rzeczywiście potencjał po pierwszym meczu dość zarysowany. Dzisiaj nie będziemy jednak rozmawiać o potencjałach, a o rzeczach sprawdzonych, o stanach faktycznych. Sprawdzimy, jak jesteście z niektórymi ciekawymi moim zdaniem kategoriami przygotowań. Jak jesteście przygotowani do rywalizacji, może tak. Zaczynamy dość typowym pytaniem, mianowicie będziemy analizować strzelców, ale strzelców na mundialu w Katarze. I uwaga, panowie, 32 punkty do zdobycia maksymalnie. Przypominam, macie minutę na odpowiedź. I słucham waszych propozycji.
Ale to są strzelcy czego? Jakby po prostu wszyscy jakichkolwiek bramek, czy w fazie pucharowej?
A, właśnie, nie, dość kluczowa rzecz została przeze mnie pominięta. Strzelcy przynajmniej dwóch goli. Przynajmniej dwóch goli. I tych strzelców było 32.
O kurczę.
Minuta na odpowiedź. Trzeba rozsądnie szafować propozycjami.
Dobra. Ja zacznę od 4.
4 po raz pierwszy.
Ja poczekam na następną konkurencję.
Uuu, tego się nie spodziewałem.
Naprawdę?
A robimy tak, że ile...
Szansa na łatwe punkty.
To ty masz kawę, a nie ja.
5.
4 po raz pierwszy.
Jest 5, jest 5.
5.
5 po raz pierwszy.
Ile mamy czasu w ogóle na odpowiedź potem?
Minuta.
A, dobra, no to ja uderzę w 6.
6 strzelców. Krzywy.
7.
7 zaproponował Andrzej.
Kurde, ja mam tak w głowie 4, 5 może. Kto? Dobra, dajmy 8, dajmy 8.
Przypominam, że jeżeli nie odpowiecie, to wówczas pula dzieli się na dwa i wręczana jest waszym
Tak.
Przechodzi.
konkurentom. 8 po raz pierwszy Krzywy.
8, 8, 8.
8 po raz drugi.
Ile jest tych nazwisk?
32. I 8 po raz trzeci.
Dobra.
Sprzedane. Czas, start, Krzywy.
No tak, Lewandowski, Gonzalo Ramos,
Słucham. Robert Lewandowski. Gonzalo Ramos.
Abubakar, Kudus,
Abubakar. Kudus.
Jezu, jak on się nazywał? Lećmy dalej. Orsic?
Nie ma Orsicza tutaj.
Dobra.
Nie ma Orsicza.
Perisic?
Nie ma Perisicza.
Dlaczego ja się zatrzymałem teraz tutaj? Dobra, w pojedynku dostał. Dobra, Boże, przecież Messi,
No, brawo. Był taki strzelec.
Mbappe,
No, ten też, całkiem dużo tych goli nastrzelał w sumie.
Giroud,
Jest Olivier Giroud. Już w tej chwili masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Kane.
Jeszcze jednego ci brakuje, a masz 20 sekund.
Kane? Kane.
Harry Kane, dokładnie, więc uzupełniłeś 8, brawo.
Dobra. Nie wiem, dlaczego szedłem tymi niszowymi reprezentacjami na początku.
8 punktów dla Krzywego po pierwszej rundzie
Enner Valencia.
A no przecież w pierwszym meczu od razu dwie.
Krzywy prowadzi. Panowie,
Alvarez.
moim zdaniem to było tak do wylicytowania za 12. Myślę, że dalibyście jeszcze radę.
No nie, jakby ostrożni chyba byliśmy teraz.
Julian Alvarez,
Za bardzo.
Ta, Alvarez właśnie, wspominałem.
oczywisty. Richarlison, względnie oczywisty.
Gakpo.
No właśnie.
Cody, to samo. Enner Valencia, który czarował w fazie grupowej. Marcus Rashford, Bukayo Saka chociażby.
No.
<clears throat> Alvaro Morata, Neymar. No trochę tych nazwisk rzeczywiście takich jeszcze, takich dość podstawowych pominęliście.
Richarlison na pewno.
Richarlison tak.
Richarlison, no właśnie.
Dobrze, no to czas przejść do drugiej rundy. Lecimy z tym. Wymień kluby z top 5 lig posiadające zwierzęta w swoich herbach.
O nie.
Ojej.
Bierzemy tu pod uwagę Premier League, La Ligę, Ligue 1, Bundesligę i Serie A. Tych klubów jest 35. Jakiekolwiek zwierzęta.
Dobra, 5. A to 5 tylko, tak?
Andrzej 5 po raz pierwszy.
A można się pomylić po drodze?
Top 5 europejskich lig.
Tak, ja się myliłem teraz.
Można, tak.
Ja, jeśli chodzi o herby, to jest 0.
No ja walę 6.
Serio.
6 Krzywy po raz
No to
No i
pierwszy.
7.
8.
7, 8 po raz pierwszy Tomek.
Gdzie? Próbuję 9.
9 Krzywy po raz...
10.
10 po raz pierwszy Tomek. No, no.
11.
11 Krzywy po raz pierwszy.
12.
12 Tomek po raz pierwszy, Andrzeju. Tak zerkam na ciebie.
Nie, chyba ja nie znam aż tylu zwierząt.
Patrzę, czy bierzesz się na przetrzymanie. To mogą być te same zwierzęta.
To mogą być te same, tak?
Tak, nie wiem.
Aha, tylko nazwy klubów, tak?
Tylko tę nazwę klubu podajesz, dokładnie.
Tak, no.
Ile było 11 chyba, Tomek, czy?
Wszystkie zwierzęta i to po
Powiedział 12
12,
łacinie nazwy, wiesz?
Tomek.
12. 12 Tomek po raz drugi i 12 Tomek po
Dobra.
Dobra.
raz trzeci. Uwaga, czas start.
Tottenham, Leeds, Wolfsburg, Wolfsburg, Valencia,
Oj, Leeds nie. Pawie, ale nie ma. Wolfsburg też nie. Walencja jest.
Parma, Almeria, Girona, Real Sociedad,
Parma nie. Spokojnie, spokojnie.
A, taka taktyka.
Nic się nie sprawdza, nic się nie sprawdza.
Cwancik!
Manchester United, Arsenal, Leicester, Juventus,
Nic się nie sprawdza. Arsenal też nie. Leicester jest trzecia poprawna odpowiedź.
Juventus, Inter, Milan, Roma, Napoli,
Juventus, Inter, Milan nie. Roma. Roma tak,
Roma tak.
Tak.
Roma udało ci się.
PSG, Monaco, Marsylia, Lille, Lyon, Troyes, Lorient,
Nie, nie ma. Lyon jest, Lyon jest, Lorient jest.
<laughs> Saint-Étienne,
Lille było, tak? Saint-Étienne nie ma. Raz, dwa, trzy.
Angers,
Angers nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Betis, Sevilla, Getafe,
Nie ma, nie ma. Oj, nie ma.
Manchester United, Manchester City, Nottingham.
Tak, nie ma, nie ma. Niestety, 10 sekund.
Drzewo, to jest drzewo, a nie zwierzę Nottingham.
Dobra. Ale ja wymieniam po prostu, wiesz, tak.
Tomku, ciekawą taktykę przyjąłeś, ale
No.
No,
Tak, ale
Ja
tym razem...
to <laughs>
od początku, i słuchajcie,
ja bardzo szanuję, ja
ja muszę powiedzieć, że zaskoczyłem.
Koniec, tym razem,
szanuję.
ale ja
ale...
To się ceni taki spryt.
jeśli chodzi
A jak mnie sprawdził jeszcze? Zapytał.
o herby, ja jestem fatalny, serio, także Brentford, nie?
Tak, ale wymieniłeś tak.
Nie.
No.
Brentford tak, po czasie, ale i tak by ci to nic nie dało, bo wymieniłeś, uwaga.
No.
Spurs, Leicester, Romę, Valencję, Lille, Lorient i Lyon. Czyli 7 z tego, co naliczyliśmy, było 12, więc po 6 punktów Andrzej i Krzywy. Krzywy ma w tej chwili
Gratulacje, panowie.
Ale z czego mi gratulujesz?
14,
Tylko takiego
Mamy nowy punkt, mamy punkty.
Andrzej
przejęcia?
Tak.
6. No, ale moim zdaniem na przykład w samej Premier League są takie dość oczywiste przykłady.
No tak.
Newcastle, Brentford, o którym
Sroki, tak.
Jest.
powiedziałeś, Chelsea, Malwa.
Newcastle.
No.
Zaliczyłbym również Liverpool z ptakiem, czyli z Liverbird.
Eintracht Frankfurt przecież.
Eintracht Frankfurt oczywiście.
Tak, orzeł, no.
Levante?
A wiecie, co panowie mnie zaskoczyło? Że w Niemczech jest tak dużo klubów ze zwierzętami w herbach.
Kolonia?
Bo jest Kolonia, jest Bayer Leverkusen,
Koziołek. Koziołek.
No.
jest Lipsk, jest Freiburg, jest Union Berlin, który ma niedźwiedzia berlińskiego w herbie.
A, tak, jest tam, no.
Tak, to symbol Berlina przecież, no
Eintracht,
No.
oczywiście.
Tak, jest na każdym kroku tam.
także jest ich całkiem sporo.
Tak jak Wilczyca w Romie.
Może trzeba było więcej myślenia, mniej gadania.
I krasnoludki we Wrocławiu.
Tak sobie myślę.
Krasnoludki
No dobrze.
<laughs>
wspaniale, że to wspomniałeś.
Uwaga.
Dobra, lecimy.
A teraz smoki mają być w Krakowie podobno.
Żeby tradycji stało się zadość. Wymień kluby Fortuna Ligi CZ.
O, jej.
A, to już chyba było kiedyś.
Czeskie, tak?
Tak jest. Witajte.
Było chyba już kiedyś to.
4.
4 po raz pierwszy.
5.
Ja pasuję.
5 po raz drugi.
Pomimo tego, że mieszkam bardzo blisko do granicy z tym państwem, to niestety.
6.
6 po raz pierwszy. Uwaga, wprowadzam zasadę. 3 niepoprawne odpowiedzi kasują.
Tak?
Tak.
A to czemu to? A, nie, nie, nie.
A tak, ja wprowadzam teraz. Ja
A.
Lex retro non agit, chciałem ci powiedzieć.
przemyślałem. <laughs>
Prawo nie działa wstecz, dokładnie.
<laughs>
Ale na tych formatach my jesteśmy reżyserami spektaklu.
Dobrze, to ja pasuję.
Ile?
6, tak?
6, 6.
6 mam.
6, Tomek.
<laughs> A ile jest?
Jest 16, więc całkiem sporo, Tomku, ale 3 szanse masz tylko na błąd.
A. Dobra.
Start.
Wiktoria Żiżkow.
Nie ma Wiktorii Žižkov, już spaliłeś ziemię.
Teplice.
Tak, są popularni ciepli, bo Bohemians oczywiście, Sparta oczywiście, oczywiście.
Bohemians. Bohemians. Sparta. Slavia.
Potrzebujesz jeszcze dwóch.
A nie trzech?
Boże święty.
Nie, jest Slavia, Sparta, Bohemians i Teplice, a powiedział 6.
Okej. Dobra.
Dukla Praga.
Nie ma Dukli niestety i nie masz już...
Drugi błąd.
Ostatnia szansa na pudło jeszcze przed tobą.
No to nie trafia, nie trafia. No.
Spokojnie, 30 sekund jeszcze.
Czeskie Budziejowice.
Dynamo, czeskie Budziejowice, brawo. I jeszcze jeden zespół.
Jej, jej, jej.
Na ostrzu noża.
Karlowe Wary.
Nie ma Karlowych Warów, więc masz ostatnią szansę, Tomku. 15 sekund.
Barcelona.
Wiktoria Pilzno.
<laughs> Nie wiem, czy panowie mi to wybaczą, ale dosłownie 59 sekunda to była.
Brawo, jeszcze Banik Ostrawa.
Banik
Tak, tak.
No tak, to
oczywiście, ale po prostu ja nie mogłem już wytrzymać, bo Tomek najbardziej oczywistego dla siebie przykładu nie podał, bo przecież Barcelona grała dwukrotnie z Wiktorią Pilzno. Więc jeżeli panowie uznają moją podpowiedź za niesprawiedliwą, to Tomkowi po prostu tych punktów nie nabije, ale jeżeli uważają, że gra będzie fajniejsza, to 6 punktów.
Można nabijać, nie ma problemu.
Bawimy się.
Tak jest. A więc Krzywy punktów 14, Andrzej punktów 6,
nie do końca czuję się tutaj sprawiedliwym wygranym tej kategorii, ale
Andrzej punktów 6 i Tomek również punktów 6. Tak więc,
ja niepotrzebnie szedłem, wiecie czym? CV piłkarzy, a nie pucharami jakby.
Ale myślałem, że po liczce. Ten Banik Ostrawa to mi się tak z liczką kojarzył.
panowie, ominęliście tak wybitny klub jak Słowacko. To jest moim zdaniem kryminał.
Poza ja dzisiaj nie zasnę. Słowacko, ja pomyślę.
Sigma Ołomuniec nie padła, też dość klasyczny.
O.
Sigma Olomouc, tak?
Hradec Kralowe,
Oni mówią Olomouc?
Hradec.
Olomouc, Sigma Olomouc, Mlada Bolesław,
Olomouc. Hmm?
A ty mówisz po czesku?
nie, troszku, tak, trochu w zasadzie, nie troszku, bo troszku to taka wersja polska, którą kiedyś
Okej.
On cały czas mówi po czesku, nie zorientowałeś się?
sprzedał nasz znajomy.
A, no w sumie tak, myślałem, że to słowacki.
Nasz znajomy kiedyś w restauracji chciał powiedzieć właśnie, że trochu i powiedział ostatecznie właśnie taką wersję. Potem jeszcze coś dopowiedział do tego, wyszło strasznie komicznie.
A jak najłatwiej fupa popełnić?
Chodzi ci o ten?
Kiedy Polak zaczyna mówić po... A, ja wiem, szukać.
O szukanie ci chodzi oczywiście.
O Jezu, szukanie, tak.
Zamiast
Tak, tak.
Tak, tak.
chledat to szukat. To nie można tak mówić, Andrzeju.
A ja pamiętam, że kiedyś u nas był trener Śląska Wrocław. O Jezu, miał wąsy.
Stanisław Lewy.
Lewy, tak.
Stanisław Lewy właśnie o tym szukaniu.
<laughs> No i jest oczywiście, Andrzeju, klub Władimira Coufala Slovan Liberec, bo on oczywiście przewinął się
No
Slovan Liberec.
przez Slovan.
przecież, no to już są takie mega oczywiste, nie?
No, także...
Ale czasem ci przyjdą do głowy jakieś...
Dobrze grali, tak. Bo Liberec to chyba są góry, dobrze pamiętam?
Tak, oczywiście, tam też jest skocznia narciarska w Libercu, w Harrachowie.
Tak.
Tak więc moim zdaniem, panowie, powinniście mieć takiego
Ja myślę, że każdy powinien dostać po 2 punkty. O.
ujemne za tą rundę, za to, że się...
Nie, każdy po 2 punkty.
<laughs>
Ćwiąki 2 za to, że jednak zdążył. Ty odpowiedziałeś, więc 2 dla Krzywego i 2 dla mnie.
Tak, tak, tak.
I tak krakowskim targiem Krzywy jest z Krakowa.
Panowie, ja mam wrażenie, że zapomnijcie o tej rundzie, bo teraz jest szansa na odkucie się.
Tylko mieszkam.
Naprawdę, wybitna szansa na odkucie się.
Oj.
Podaj kluby Fortuna pierwszej ligi.
O, ja już się raz na tym wyłożyłem.
Takich klubów jest 18 w tym
Pamiętam.
No.
sezonie. 18 klubiksów, więc słucham propozycji.
3.
3 po raz pierwszy, 5 po raz pierwszy.
5.
Uff, dobra, to ja już mogę.
Krzywy już pasuwa.
Sumienie czyste.
6, 6.
6. Krzywy strzelił dwie szybkie bramki, zdobył i teraz już do końca będzie murował.
Tak jest.
6 po raz, 7 po raz pierwszy Andrzej.
No 7, no.
7 po raz drugi i
Pas.
Kurczę, chyba się władowałem.
7 po raz trzeci.
Chciałem podpuścić Ćwiąkiego, nie ukrywam.
Czas. Start, Andrzeju.
No dobrze.
Ja dzisiaj play safe.
Skra Częstochowa.
Skra Częstochowa, brawo.
GKS Bełchatów.
GKS Bełchatów nie ma, pierwszy strzał X.
GKS Katowice.
GKS Katowice oczywiście.
Łódzki Klub Sportowy.
Tak jest.
Niepołomice.
Puszcza Niepołomice, brawo.
Tak. Wisła Kraków.
Wisła Kraków.
Podbeskidzie.
Podbeskidzie i potrzebujesz jeszcze jednego klubu, Andrzeju.
Jednego. Mhm.
Kurczę, to było do zrobienia.
No.
Było. Górnik Łęczna.
Jest Górnik Łęczna, brawo. Jest 7 punktów dla Andrzeja, a zatem mamy ciekawą sytuację bardzo.
Brawo, brawo.
Andrzej teraz podbija swój stan punktowy i ma tych punktów 13, a więc o jeden mniej niż Krzywy.
Mhm.
Tomek ma punktów 6, mamy jeszcze dwie konkurencje w dzisiejszej licytacji.
No dobra.
Więc uwaga! Iworyjczycy w Premier League.
Oj, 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 oj.
38 punktów do zdobycia.
O ja cię.
38?
38.
Jezu.
Nieprawdopodobne.
Dobra, 4.
38 piłkarzy. 4 po raz pierwszy.
5.
6.
5 po raz pierwszy, 6 po raz pierwszy.
Mhm.
Ale to ogólnie oczywiście, nie ma ich 38 teraz.
38 ogólnie, którzy kiedykolwiek grali w tej lidze.
Nie, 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 nie.
Kiedykolwiek grali, tak?
6 po raz drugi.
Spróbuję 7.
7 po raz pierwszy. 7 po raz drugi.
8.
8 po raz pierwszy.
Ale to kurczę się wkopałem znowu. Trzeba się jednak
8 po raz
No,
wyspać na tę licytację.
drugi.
może być ciężko.
I 8 po raz trzeci.
Dawaj.
Tomku, start.
Drogba, Kolo Touré, Yaya Toure, Zokora, Gervinho, Artur Boka był?
Didier Drogba, Kolo Touré, Yaya Touré, Zokora, Gervinho, 5. Artur Boka, nie przypominam sobie Boki, nie było.
W Stuttgarcie był. Salomon Kalou.
Salomon Kalou oczywiście, więc to jest 6 już. Brakuje ci dwóch.
Sessegnon? Nie.
Nie.
Anglik.
Nie, wiem, jeszcze był drugi, ale coś mi się pomieszało. Romarik był? Czy nie był? W Sewilli był.
Romarika nie było w Premier League.
Kanute? To był nie, to Mali, nie Kanute.
Frederic Kanute nie. Mali poza tym, dokładnie. 15 sekund.
Nie, no nie dam rady.
Spróbuj. Duże kluby.
Mbaye Niang?
Nie ma Nianga.
Senegal.
Koniec. Dobrze.
Zaha.
Orie Pepe.
Serge Aurier, Nicolas Pepe, Wilfried Zaha, Sebastian Haller, West Ham
Zaha. Ale też był.
Sébastien Haller,
oczywiście.
Przecież był w West Hamie.
jak ty ładnie powiedziałeś, Sébastien Haller.
Yeah, si.
Był w West Hamie.
Ulala?
Eh oui.
I uwaga, krzywy Manchester United, środkowy obrońca.
Si, oui.
Eric Bailly.
Eric Bailly oczywiście.
No przecież.
No, no.
Sol Bamba.
No wiesz, to teraz to zawsze, ale jak działasz w stresie, to nie jest tak łatwo
Ale to jest, kurczę. Tak.
Nie, nie, ale...
sobie.
Znaczy wiesz co, dla mnie jest najgorsze, że się nie wyspałem dzisiaj i jak jest licytacja, <laughs> jestem niewyspany, to jest 20% normy.
Ale jednego ci, Tomku, nie wybaczę.
Pepe.
Nie. Pepe, Andrzej powiedział już, piłkarza, który symulował w finale Ligi Mistrzów w 2006 roku, kiedy rzekomo faulował go któryś z obrońców Barcy, już teraz nie pamiętam dokładnie który, i po faulu na tym piłkarzu Sol Campbell strzelił pierwszego gola w finale Ligi Mistrzów.
A.
Gola pamiętam, czekaj, czekaj, czekaj.
Taki przyjemniaczek, który podobno po koreańsku trochę potrafi powiedzieć coś, nie coś.
Aha.
Nie wiem, dał.
EWE.
Emmanuel Eboué.
No pewnie.
<laughs>
On jakąś dziwną, dziwną historię miał po karierze, prawda? Jakieś tam duże problemy były.
Tak, duże problemy z finansami
Być może.
No.
i tak dalej. Tomku, wylicytowałeś 8, a zatem twoja supremacja w tym quizie wisi na włosku. Dosłownie, Krzywy i Andrzej otrzymują po 4 punkty. W tym momencie Krzywy ma punktów 18, Andrzej ma punktów 17.
Czyli muszę atakować.
I co, ostatnia kategoria?
Muszę atakować.
Tak, i tutaj...
Nie, to już pozamiatane.
No ale może będą na przykład
I tu już...
Chyba że ja się...
wymień kluby La Liga. No i jeśli.
I tu
I
No ale to wiesz,
moim
teraz bam, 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 bam.
braknie ci, nie przyjdą ci do głowy, nie?
zdaniem może iść na noże, słuchajcie. Uwaga, bo temat łączy was wszystkich.
O.
Anglicy w La Liga.
Ło.
Anglicy, no ale przecież ich tylu nie było chyba nawet.
Było ich 20.
20 było?
20 aż?
20 w piłce hiszpańskiej.
Ojej.
W piłce hiszpańskiej.
Ale Anglicy czy Brytyjczycy?
Nie, Anglicy. Sami Anglicy.
Anglicy, o Jezu.
No dobra, trzech. Niech będzie trzech na początek.
Trzech Anglików.
Czterech. Już tak.
Czterech Anglików po raz pierwszy.
Honor, żeby ratować.
Ja mam zaćmienie, ja teraz dwóch sobie przypomniałem.
No to i tak nic mi to nie da, nie?
Czterech po raz pierwszy, po raz drugi. Andrzeju, walcz, walcz, walcz. 4, 5 po raz pierwszy.
No dobra, pięciu, no. 5, tak? No niech będzie pięciu.
Tak i tak przegrasz, jeżeli Tomek by nie powie.
6. 6, 6, 6, 6.
6 po raz pierwszy.
No i po co ćwionki? Po co trzeba było
Uuu.
No żeby
zostawić?
Uuu.
honor, wiesz, uratować,
No.
Znaczy, panowie, żeby była jasność.
nie?
6 punktów Tomek, żeby wygrać, musi 12 punktów. Żeby zrównać się z Krzywym, potrzebuje 12 punktów.
Nie dam rady.
Andrzej, żeby wygrać, musi wylicytować.
Tak.
Bo jeżeli nie wylicytuje, to punkty dzielą się na pół i tak przegra z Krzywym. Więc
No właśnie, to ja muszę, dobra, czy ilu powiedziałeś?
8 Tomek powiedział, czy 6?
8,
6, 6,
Sześciu, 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 sześciu.
6.
6.
No dobra, to niech będzie 7.
7 Andrzej.
Nie wiem, czy wygrzebię kogoś.
Jezu.
Nie wiem, czy...
Dobra, 8.
Krzywy Murarka, a Tomek 8.
Nie, ja mówię, ja mam totalne zaćmienie, więc ja nie wpadnę na więcej niż trzech.
No nie da! No nie da wygrać! No nie da!
Ja muszę grać taktycznie.
Co za facet? Co?
8, przepraszam, 8, tak? 8 po raz drugi.
Nie dam rady, nie da, ale dobra.
8, Andrzeju?
Nie, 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 9 nie wymyślę.
Czyli oddajesz.
Mhm.
Krzywemu w razie czego.
Tak, no to już nie wygram.
No dobrze, Tomku, wszystko w twoich rękach. 8 po raz trzeci padło. Słucham twoich odpowiedzi. Czas, start.
Woodgate, Owen, Beckham, Pennant, Laurie Cunningham,
Tak. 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 Laurie Cunningham, oczywiście, tak.
Gary Lineker, Steve McManaman.
Gary Lineker, tak. Steve McManaman, tak.
Tu się zaczynają schody.
David Beckham, Cunningham, Lineker, McManaman, Owen, Pennant, Woodgate. Masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu. Potrzebujesz jednego.
Nie, no jak się tu wyłożę, to po prostu się załamię.
Masz dużo czasu.
O, tych pewniaków, których ja chciałem powiedzieć, już wymieniłeś.
Mhm, dokładnie.
Matt Miazga to Amerykanin. Kurczę, czekaj, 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 czekaj.
7 bym dodał, ale z ósmym mógłby być kłopot.
Był Patrick Roberts, to Szkot.
Tak, niestety nie ma. Nie, Patrick Roberts, tak, faktycznie. Patrick Roberts, brawo, Girona. Brawo, Patrick Roberts.
Girona, tak.
Brawo.
On
Gratulacje.
Jezu, ale powiem wam, że...
grał w Celticu, tak, ale jest Anglikiem, Patrick Roberts w Gironie. Ale Tomku, jakbyś nie dał Patryka Robertsa, a nie powiedziałbyś Kierana Trippiera, to miałbyś
Ale widzisz, to jest...
O, faktycznie!
Ale słuchaj, no tak, ale to jest typowe dla tych quizów, że ci przychodzą do głowy
do końca wyrzuty sumienia. Tak.
No tak.
postaci typu Laurie Cunningham,
Tak.
Tak.
a nie Kieran Trippier, nie? No.
Ale jeszcze, wiesz co, jeszcze z takich względnie ciekawych, moim zdaniem, był, czy przez sezon
A kto jeszcze był? Powiedziałem.
Był.
był Kevin Richardson, ale nie, tu już, a jeszcze Stan Collymore. Stan Collymore.
A gdzie on?
W Realu Oviedo. Na początku
Ojej, ale kto
Ojej, ojej.
XXI wieku.
jeszcze był?
Wiesz co, tu już później jest retro, bo jest tak, Dalian Atkinson w Realu Sociedad, Peter Barnes w Betisie,
To Atkinsona, wiedziałem, że był tam Anglik, ale to nie to.
Mark Draper w Rayo, Adrian Heath, no,
No, Mark Draper, Aston Villa.
To za cholerę mnie
Adrian Heath w Espanyolu grał, Charlie Jansson, Sammy Lee w Osasunie, Harry Lowe w Realu Sociedad, nie ma Robinsona, jest Rafael Mead w Betisie w 88.
nie ma szans. Michael Robinson? Nie masz, to już nie ma szans, no nie ma szans.
No, nie łatwo. I tak brawa, brawa duże.
Vinny Samways jeszcze był w Las Palmas i w Sewilli na początku XXI wieku.
Do 7 bym się
Brawo, Tomku.
Ja może też, ale...
dogrzebał, ale z ósmym byłby kłopot.
Kurczę, ten Patrick Roberts to mi z kapelusza wyskoczył, no bo mi się wydawało, dlaczego mi się wydawało, że to jest Szkot?
14. Bo Celtic. Bo Celtic. Mi się też otworzył w głowie Celtic, wiesz?
A, ale to nie sprawdził się.
Dlatego mi się pojawił, no bo nawet nie wiem, to było wypożyczenie jeszcze z Manchesteru City Patryka Robertsa bodajże do Celticu.
Kurczę, ale to...
No ale wiadomo, że to City Football Group, więc to się wszystko, że tak powiem, od tego odbija.
Tak. City Football Group. Nie jestem z ciebie zadowolony.
Dobrze, klasyfikacja końcowa. Krzywy punktów 18, dojechał najpaskudniejszą taktyką do końca, bronił,
Przepraszam.
Ja
murował,
Mogę tylko przeprosić.
nie mogę sobie darować, że odpuściłem
cholizmo,
Cholizmo.
cholizmo.
licytację przy strzelcach dwóch goli.
Dziękuję bardzo.
Kurczę, no bo to też było takie...
Tak, mogłeś pociągnąć.
Tak.
To było do zrobienia.
Oddaliście Krzywemu za łatwo moim zdaniem. Andrzej punktów 17 i Tomek punktów 14. Tak kształtuje się klasyfikacja końcowa.
No honor zachowany.
Ale honor w dużym Imponującym stylu zachowany.
Tak, dokładnie. Conor Gallagher.
Takie wiesz, mecz o wszystko, pokazaliśmy się z pozytywnej strony.
Dziękuję wam bardzo, panowie.
Tak.
Polacy zadowoleni będą witać na lotnisku.
Zobaczymy, jak będzie wyglądać następna licytacja. Już nie mogę się doczekać. Zobaczymy też, za ile się pojawi. W każdym razie, raz jeszcze. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki.
Ukłony.